Maria Elena Burggalio, siostra papieża, zdrajczyni skazana na dożywocie. Czy miłość siostrzana może zamienić się w zdradę, która wstrząśnie fundamentami Kościoła? Maria Elena Burggalio, ukochana siostra papieża Franciszka, została właśnie skazana na dożywotnie więzienie za udział w spisku, który doprowadził do jego śmierci. To nie jest tylko historia o zbrodni, to opowieść o konflikcie lojalności, o sile wpływów w Watykanie, o śledztwie, które ujawniło skrywane od dekad mechanizmy manipulacji i walki o władzę. Proces Marii Eleny nie tylko odkrył mroczne kulisy pontyfikatu papieża reformatora, ale wystawił na próbę wiarę milionów. Czy była tylko narzędziem w rękach wpływowych kardynałów, czy samodzielną architektką zdrady? Jaką rolę odegrały ukryte notatki, sfabrykowana dokumentacja medyczna i świadkowie z wewnątrz bazyliki? To historia, która odsłania cienie Watykanu i zadaje pytanie, czy Kościół przetrwa, jeśli jego najświętsze relacje okazują się iluzją? Poznaj dramat, który podzielił wiernych i na zawsze zmienił oblicze katolicyzmu. Siostra papieża Franciszka skazana na dożywocie, pożegnanie na zawsze. Coś, co miało być aktem miłości i oddania, zamieniło się w najgłębszą zdradę. Świat, który jeszcze kilka miesięcy temu opłakiwał śmierć ukochanego papieża Franciszka, dziś z niedowierzaniem śledzi dramatyczne dzieje jego siostry, Marii Eleny Burggalio. Gdy zapadł wyrok, dożywocie, niejedno serce zamarło, a same mury Watykanu zdawały się kruszeć pod naporem skandalu. I zdrada z najbliższego kręgu. Jak to możliwe, że osoba związana z papieżem więzami krwi, ta sama, której powierzał najskrytsze obawy, mogła przyczynić się do jego upadku? Maria Elena, wychowana w cieniu kolejnych pontyfikatów i osobiście wspierająca brata, stanęła przed sądem jako główna oskarżona o zorganizowanie spisku doprowadzającego do tragicznego finału życia Franciszka. Prokuratura przedstawiła niezbite dowody na tajne spotkania z kardynałami sprzeciwiającymi się reformom Ojca Świętego, ingerencję w dokumentację medyczną oraz dyskretne wpływanie na decyzje lekarzy. Drugie. Tło konfliktu w Watykanie. Pontyfikat Franciszka nie był pozbawiony napięć. Jego otwartość na dyskusję o roli kobiet w kościele czy troska o ochronę środowiska budziły sprzeciw konserwatywnych frakcji, które obawiały się utraty wpływów.
W tej atmosferze podziałów siostra papieża, z natury opiekunka i powierniczka, znalazła się w pułapce między wiernością rodzinie a ambicjami tych, którzy pragnęli przywrócić tradycyjne porządki. Czy działała z własnej woli, czy ofiarą manipulacji potężnych kardynałów? Wyjaśnienia broniły jej przed całkowitym potępieniem, lecz dowody na współpracę z przeciwnikami reform były nieubłagane. Trzecie. Kulisy śledztwa i proces. Kiedy rozpoczęło się oficjalne śledztwo, Watykan próbował jak najdłużej tonować napięcie. Z pozoru naturalna przyczyna śmierci, zaawansowany wiek i komplikacje zdrowotne, została zakwestionowana wystąpieniami anonimowych świadków i wyciekami z watykańskich archiwów. E-maile od osobistej asystentki Marii Eleny, fragmenty tajnych notatek kardynałów i dowody na celowe opóźnianie interwencji medycznej stały się częścią materiału dowodowego. Gdy sprawa trafiła do sądu, dramatyczne relacje na ławie oskarżonych i zeznania lekarzy z Watykanu utwierdziły ławę przysięgłych w przekonaniu, że za śmiercią papieża stał nie naturalny bieg losu, lecz skrupulatnie zaplanowany spisek. Czwarty. Wyrok, dożywocie i reakcje świata. Zapadł wyrok, dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Sala sądowa zamilkła, a na korytarzach bazyliki rozbrzmiał jedynie oddech zszokowanych wiernych. Telewizje na całym świecie przeniosły dramatyczne chwile na ekrany, a internet zalała fala komentarzy, od oburzenia, przez niedowierzanie, aż po litość dla kobiety, która przez lata wydawała się być synonimem rodzinnej lojalności. Dla jednych Maria Elena to zdrajczyni, królowa cieni, dla innych ofiara wewnętrznych rozgrywek, zaszczuta przez tych, którym papież stawiał się na drodze. V. Konsekwencje dla Kościoła i rodziny. Skandal wstrząsnął nie tylko Watykanem, lecz całym katolickim światem. Zaufanie wiernych, nadwątlone już w obliczu wcześniejszych afer, zostało wystawione na kolejną próbę. Kardynałowie, nawet ci lojalni Franciszkowi, musieli stanąć przed pytaniem, jak dopuścili do tego, by polityczne ambicje przysłoniły misję duchową.
A dla rodziny Burggalio nadszedł czas głębokiego wstydu i żałoby. Przywrócenie dobrego imienia było niemal niemożliwe. W cieniu wyroku Marii Eleny każde publiczne wystąpienie jej bliskich wywoływało wzburzenie i oskarżenia o milczenie współwinnych. V I. Nowy rozdział dla Kościoła. Dziedzictwo papieża Franciszka pozostaje wciąż żywe. Apel o ubogich, dialog międzyreligijny, troska o planetę. Jednak jego nagłe odejście i tragedia, która mu towarzyszyła, wymusiły zmianę strategii w Watykanie. Nowy papież został wybrany w cieniu niedawnych wydarzeń, obiecując uspokojenie nerwów i odbudowę jedności. Pierwsze kroki nowego Ojca Świętego to zapowiedź większej przejrzystości w finansach, zmiany w procedurach szpitalnych i wprowadzenie wewnętrznej komisji nadzorującej etykę decyzji kościelnych. Siódmy. Pamięć o papieżu i przestroga dla przyszłości. Historia Marii Eleny Burggalio będzie na zawsze kojarzona z najciemniejszym rozdziałem Kościoła dwudziestego pierwszego wieku. Jej proces przypomina, że nawet najbliższa rodzina, nawet najświętsze instytucje nie są wolne od ulegania ludzkim słabościom i pokusom władzy. Dla katolików na całym świecie tragedia papieża Franciszka stała się gorzką lekcją. Szacunek i lojalność muszą iść w parze z czujnością i odpowiedzialnością za wspólnotę. Tylko w ten sposób wiara będzie mogła przetrwać, a Kościół odzyskać zaufanie tych, których powołany jest prowadzić.